Dzień dobry, moje drogie skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na luty. Kochani, bardzo proszę, podzielcie sobie luty na cztery części, równe bądź różne. Na każdą z tych części wyjmę dla Was karty z przesłaniami. Następnie e, sprawdzimy, zajrzymy trochę do spraw miłosnych. Pełny rozkład miłosny na luty znajdzie się w linku w opisie filmu, ten link znajdziecie. Następnie przejdziemy do rozkładu tarotowego e, i zaczniemy od tego, żeby sprawdzić, co tam w przeszłości, co tu i teraz, jakie informacje, jaka informacja na luty, natomiast później rzucimy okiem, czego nie widzisz, drogi Skorpionie, co zmierza w Twoją stronę, wskazówkę na luty dla Ciebie i na końcu odpowiedź na Wasze pytanie. Także bardzo proszę, przygotujcie sobie w myślach pytanie, na które będę udzielać Wam odpowiedzi. Postaram się tak bądź nie odpowiedzieć na nie, natomiast różnie bywa, jak wiemy, bo to wszystko zależy od kart. Ok, pierwsze przesłanie dla Ciebie, drogi Skorpionie, zachęca Cię do tego, żebyś był dla siebie dobry, delikatny, opiekuńczy, tak jakbyś się troszczył swoim najlepszym przyjacielem. Po prostu, mówiąc wprost. Opiekuj się sobą, troszcz się o siebie, o swoje potrzeby, e, okazuj sobie miłość i szacunek, te, tak samo jak chciałbyś okazywać miłość, szacunek i opiekę, być może i troskę o swojego najwierniejszego, najlepszego przyjaciela bądź osobę, którą kochasz. Um, drugie przesłanie jakby niesie bardzo też konkretną informację, że każdy dzień jest nowym początkiem i dla mnie tutaj za tym kryje się pewnego rodzaju wiadomość, że jeśli, drogi Skorpionie, coś Ci się nie uda lub po prostu będą jakieś potknięcia, to albo wstaniesz rano <laughs> i po prostu wymyślisz, jak to zmienić, jak doprowadzić do tego, żeby sprawy zaczęły się toczyć, albo po prostu nie będziesz się poddawał, dopóki nie dojdziesz do celu, dopóki nie zrealizujesz tego, na czym Ci zależy. Trzecie przesłanie mówi wprost, że masz w sobie siłę i masz w sobie poczucie takiego, powiedziałabym, zaufania do siebie, pewności siebie, że możesz dokonać tej zmiany, możesz dokonać e, tego, powiedziałabym, progresu, możesz zmienić to, pójść do przodu. Um, I kolejne przesłanie bardzo, bardzo zbliżone do przesłania numer dwa, um, mówi nam, że każda podróż, podróż w przenośni oczywiście, kochani, niekoniecznie musi być to podróż w sensie fizycznym, zaczyna się od pierwszego małego kroku, e, więc może warto spróbować, e, warto jest, e, że tak powiem, zaryzykować coś, warto by było mm, ruszyć e, do dzieła, zrobić coś, malutki gest, żeby zacząć. A przesłanie miłosne dla Was niesie ze sobą informację o nowej miłości lub ponownym połączeniu W relacjach, może będziesz, może niezależnie od lat, po prostu będziesz się, ty jesteś ty, transformacja, będziesz się czuł z tą osobą, z którą jesteś, jakby to po prostu była, było świeże uczucie, motyle w brzuchu, te sprawy, słuchajcie, coś się będzie rozwijać bardzo pomyślnie, być może po jakimś momencie zawahania albo po momencie takim trudnym, wymagającym od Ciebie przemyśleń, no bo pokazała się tutaj karta transformacji, która czasami, jeśli chodzi o miłość, oznacza sytuację wymagającą naszej uwagi, czasami trochę kryzysowe, czasami wymagające podjęcia trudnych decyzji ogólnie. Natomiast to, co się tutaj działo, ta zmiana, która się pokazuje, ona ma przynieść moim zdaniem rozwój. Jeśli zerwałeś z kimś, bądź po prostu zakończyłeś jakąś relację, jesteś singlem, byłeś singlem ostatnio, to tutaj się pokazuje dla Ciebie nowa znajomość, ktoś Ci wpadnie w oko. To jeszcze jest taka informacja. Co na pozycji przeszłość ma Skorpion? Szóstkę monet, równowagę, dobroduszność, fajnych ludzi wokół siebie, gdzie jakby dajesz od siebie dobrą energię, ta dobra energia do Ciebie wraca, jakby... Mm, wszystko tutaj płynie w sposób naturalny. Na pozycji teraz masz kartę sądu ostatecznego w pozycji prostej, która dla mnie oznacza pokonanie trudności, emocjonalną tru-, tra-, transformację, wyjaśnienie pewnego rodzaju spraw, które powodują, że być może nastąpi progres lub wiesz, jak sprawami pewnymi zarządzić, jak je skoordynować i ten progres jest w zasięgu Twoich możliwości. Karta sądu dla mnie oznacza również zrzucenie z siebie takiego dźwiganego ciężaru. E, nie, nie od parady mówi się o niej, że to jest jakby feniks, który e, wzrasta, podnosi się z popiołów, odradza się, prawda? Więc tutaj macie takie bardzo dwie silne energie odrodzenia, pozbycia się jakiegoś problemu, kłopotu lub dręczącego Was e, aspektu. Zobaczmy ogólnie, co w lutym. Paź kielichów. Fajny jest paź kielichów. E, on mówi o ludziach Mm, delikatnych w waszym otoczeniu, bardzo wrażliwych w waszym otoczeniu. On mówi o przeprosinach i tu bym się cofnęła do tej informacji odnośnie poprawy w relacjach. On mówi również o nowych osobach i to nam się również pokazało, jeśli chodzi o kwestie miłosne. E, oczywiście to jest początek znajomości i te paziowe energie to są miłe wiadomości, to mogą być zaproszenia do tego, żeby wspólnie spędzić czas, spotkać się na kawie, na, na piwku i tak dalej. Natomiast niewątpliwie ten paź kielichów prosi Was też o to, żebyście patrzyli na życie swoimi kreatywnymi oczami, bo paź kielichów jest energią mocno kreatywną. On mówi o nowych ideach, nowych pomysłach, nowych możliwościach też, tak? No i sprawy z dziećmi będą dla części z Was ważne. Te dzieci się tutaj jakby pokazują.
Hmm, czego nie widzisz? Koło fortuny, że jakaś zmiana w Twoją stronę, że tak powiem, zmierza. Że zmiana w Twoją stronę tak zmierza, że coś się zmieni, że coś jakby... Mm, jakiś łut szczęścia, z którego warto będzie skorzystać, powiedziałabym. Łut szczęścia, który warto będzie jakby podjąć, zaangażować się stąd, w to, ale z drugiej strony to koło fortuny też zachęca do wzmocnienia swojej elastyczności względem tej sytuacji, że będąc właśnie otwartym, elastycznym względem tej sytuacji możesz zyskać więcej niż stając okoniem na przykład. Więc to się jeszcze tutaj pokazuje. Trochę zmiana losu. Zobaczmy, jaka następna karta, dobrze, co zmierza Paź Buław. Paź Buław, zmiana chyba taka w miarę ekscytująca, to jeszcze chciałabym powiedzieć, bo, bo, bo Paź Buław zazwyczaj mówi o takich okazjach, co do których my mamy sporo um, zaufania i chęci w sobie, żeby się nimi zaopiekować, tak to nazwę, żeby podjąć te, te, te działania w tym kierunku. Paź Buław to są nowi ludzie, nowe możliwości, nowe etapy w jakimś znaczeniu w naszym życiu, ważne dla nas, w stosunku do których należy zostać optymistycznie nastawionym, tak? W ogóle dzieci bardzo silnie się pokazały dla Was. Prośba o to, żeby spędzać czas ze swoimi dziećmi, z wnukami być może, aktywnie w miarę możliwości. No w końcu mamy sezon feryjny, więc może uda Wam się wygospodarować więcej, więcej czasu. Wskazówka dla Ciebie, osiem buław. osiem buław jako wskazówka, drogi Skorpionie, zachęca do tego, żebyś, bo tak, nie zabraknie Ci siły i energii do tego, żeby działać. Natomiast kłopot w tym w ósemce buław, że czasami my tą energię trwonimy, dlatego że próbujemy złapać dziesięć srok za ogon i w tym momencie żadna z tych spraw nie jest załatwiona tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. I ósemka buław zachęca Cię do tego jako wskazówka, żebyś ujedno, ukierunkował to, czego pragniesz, ukierunkował swoje myśli, swoje działania i po prostu zaczął działać jednomyślnie. Bo tak jak wspomniałam, siły, energii, asertywności i pewności siebie, która się nam tutaj również w przesłaniach pokazała, odnośnie tego, czego pragniesz, co chcesz zrealizować, nie zabraknie Ci. Działaj, komunikuj się, po prostu idź przed siebie dalej. Ok, teraz moje drogie Skorpiony, odpowiedź na Wasze pytanie. Bardzo proszę, ustalcie sobie w myślach pytanie, ja postaram się odpowiedzieć tak bądź nie.
Uwaga, raz i dwa. Gwiazda. Tak. Gwiazda to jest dla mnie informacja na tak, słuchajcie. I jeszcze widzisz, na spodzie dziewięć buław. Bądź asertywny tutaj, wytrzymaj, nie poddawaj się, um, bądź wierny sobie, temu, czego pragniesz, swoim wartościom, temu, w co wierzysz też, to będzie miało dla Ciebie znaczenie. Natomiast gwiazda dla mnie to jest karta duszy, gwiazda to jest dla mnie karta jestem na tak. E, następna karta Rydwan zresztą, więc ewidentnie moim zdaniem uda Wam się utrzymać jakiegoś rodzaju skupienie na celu. Gwiazda mówi o naprawie, o uzdrowieniu. Jeśli się będziesz zastanawiał, czy jesteś gotowy na nowych ludzi w swoim życiu, tu jest taka sugestia, że być może ten czas wodnikowy, w który wchodzimy, weszliśmy, będzie dla Ciebie szczególnie ważny, szczególnie jakby właśnie uzdrawiający taki. Możesz też mieć wokół siebie osobę, która będzie na Ciebie działać tak e, beztrosko i tak właśnie sielsko się będziesz przy niej czuł. W każdym bądź razie, bo starając się być jednomyślną, jeśli chodzi o odpowiedź na Wasze pytanie, pokazała się karta gwiazda. Dla mnie karta gwiazdy to jest odpowiedź na tak. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, życzę Wam cudownego lutego, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.